Witam Państwa ponownie. Mam przyjemność gościć już drugi raz przed obiektywem współkomentatora dzisiejszego meczu, meczu, a zarazem piłkarza Piaska Potworów Macieja Pruchsia. Macieju, powiedz, jak tam twoje nastawienie? Powiedz, czy stresujesz się dzisiaj, bo jakby nie było, to dzisiaj występujesz w nowej roli.
No to bardziej niż nową rolą stresuję się tym meczem, bo zobaczymy, jak to wyjdzie. No liczę na te trzy punkty, a z komentowaniem to tak po prostu. Co będzie na boisku, to się powie i tyle.
Mówisz, doświadczenie już masz, troszkę wprawy nabrałeś w ciągu tych dwóch dni, <laughs> więc będzie dobrze, prawda?
W ciągu dwóch dni i ogólnie przez serial.
<laughs> A no tak.
Też byłem ganiany.
Błędem byłoby nie, nie wspomnieć o tym serialu, który powstał.
Tak, no oczywiście.
No to może coś powiesz na temat tego serialu.
Temat serialu? No co, ogólnie nic nie wiedziałem, byłem wtedy w Dubaju. Wróciłem z Dubaju, to nagle telewizja przyjechała, musiałem wszystko opowiedzieć. Po tym wszystkim jakoś to już poszło. Pierwszy mecz oczywiście mnie nie było, bo byłem na kawalerskim kuzyna. Też widać to wszystko na, <laughs> na serialu. No i tyle, no. Serial fajny, fajna, fajna przygoda ogólnie. Można było poznać, poznaliśmy wielu chłopaków. Myślę, że to będzie się dalej rozwijało.
Ale myślę, że też jest to jakaś szansa dla Piaska Potworu, bo jakby nie było, drużyna stała się popularna, rozpoznawalna w całej Polsce, więc e, też ma swoje pięć minut w tym momencie, prawda?
Ma swoje pięć minut i a wszystko zaczęło się od sławnej ławki. Zachodnia trybuna wyremontowana. <laughs> Obecnie stoi tam pod szatnią, ale ogólnie <laughs> myślę, że kiedyś będzie lepiej. Stała w tym samym miejscu, tylko że już dwa razy lepsze.
Dobra, Macieju, dziękuję Ci za wywiad. E, natomiast my już za chwilkę będziemy komentować dla Państwa mecz, także do zobaczenia, pozdrawiam.
Do zobaczenia.